Adrian z trudem oderwał wzrok od migoczących na ekranie komputera wykresów. Liczby, które kiedyś pulsowały życiem, obietnicą zysku i potęgi, teraz wydawały się martwe, płaskie. Były jedynie czarnym tuszem na białym tle, pozbawionym jakiegokolwiek głębszego sensu. Westchnął ciężko, masując skronie. Jego gabinet na ostatnim piętrze lśniącego wieżowca był jak klatka ze szkła i stali. Oferował panoramiczny widok na miasto, które leżało u jego stóp, ale Adrian czuł się, jakby patrzył na nie z innej planety. Od śmierci Marty, jego żony, minęły 2 lata, a on wciąż dryfował w próżni, którą sam wokół siebie zbudował. Praca stała się jego schronieniem, pancerzem chroniącym przed żalem, który groził, że pochłonie go w całości. Telefon na biurku zabrzęczał cicho, wyrywając go z zamyślenia. To była jego asystentka. Odrzucił połączenie. Wiedział, co chciała mu powiedzieć. Kolejna niania złożyła wypowiedzenie. Trzecia w ciągu 6 miesięcy. Każda z nich była wysoko wykwalifikowana, z nienagannymi referencjami, ale żadna nie potrafiła przebić się przez mur ciszy, który otaczał jego dzieci, sześcioletnie bliźnięta, Leona i Lenę. Od śmierci matki stały się cieniami we własnym domu, poruszającymi się bezszelestnie po wielkich, pustych pokojach, z oczami, które straciły dziecięcy blask. Adrian wiedział, że to jego wina. Zamiast ofiarować im pocieszenie, dał im luksus. Zamiast ramion, dał im zabawki. Zamiast czasu, dał im opiekunki. Tego dnia coś w nim pękło. Zamiast poprosić asystentkę o znalezienie kolejnej kandydatki z elitarnej agencji, sam przejrzał aplikacje, które napłynęły w odpowiedzi na bardziej standardowe ogłoszenie. Jego wzrok przykuło jedno CV, proste, bezpretensjonalne. Klara. Młoda kobieta bez imponującego doświadczenia w opiece nad dziećmi milionerów, ale z dyplomem z pedagogiki wczesnoszkolnej i listem motywacyjnym, który był inny. Nie pisała o dyscyplinie i programach edukacyjnych. Pisała o magii opowieści, o radości z pieczenia ciastek i o tym, że największym darem, jaki można dać dziecku, jest uwaga. Impulsywnie, wbrew logice, która rządziła jego biznesowym imperium, kazał ją zatrudnić. Klara pojawiła się następnego dnia. Była cicha i niepozorna, z ciepłym uśmiechem, który wydawał się nie na miejscu w chłodnych, marmurowych wnętrzach jego domu. Adrian zamienił z nią tylko kilka zdawkowych słów, rzucił instrukcje dotyczące harmonogramu i wyszedł, zamykając za sobą drzwi do swojego świata pracy i ucieczki. Przez następne tygodnie nic się nie zmieniło. Wracał późno, kiedy dzieci już spały. Dom witał go tą samą, grobową ciszą.
Jedyne, co zauważył, to że w kuchni czasami pachniało ciastem, a w salonie na stoliku leżały kredki i niedokończone rysunki. Pewnego popołudnia, miesiąc po zatrudnieniu Clary, jedno z jego spotkań zostało odwołane. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów wyszedł z biura, gdy słońce wciąż było wysoko na niebie. Wracając do domu, czuł dziwny niepokój. Nie wiedział, co ma ze sobą zrobić w tak wczesnych godzinach. Wszedł do środka cicho, jak zwykle. Spodziewał się tej samej przytłaczającej ciszy. Ale tym razem było inaczej. Cisza była, ale nie była pusta. Była pełna spokoju. Zaintrygowany, ruszył w głąb domu, kierując się w stronę pokoju zabaw dzieci. Drzwi były lekko uchylone. Zatrzymał się, gdy usłyszał ciche głosy. To były jego dzieci. Mówiły. Nie słyszał ich głosów, prawdziwych, dźwięcznych głosów, od miesięcy. Podszedł bliżej, zaglądając przez szparę. Widok, który zobaczył, zatrzymał mu dech w piersiach. Na miękkim dywanie, w kręgu, siedziała Klara z Leonem i Leną. Trzymali się za ręce, a ich oczy były zamknięte. Nie była to formalna modlitwa, jaką pamiętał z własnego dzieciństwa. To było coś innego, coś bardziej intymnego i szczerego. Klara mówiła cichym, łagodnym głosem. Za co jesteśmy dzisiaj wdzięczni? Spytała. Po chwili ciszy odezwała się Lena, jej głosik był jak dzwoneczek, którego Adrian prawie nie poznawał. Dziękuję za to, że słońce dzisiaj tak pięknie świeciło w parku. I za wiewiórkę, która zjadła orzeszka z ręki Clary, potem odezwał się Leon. Dziękuję za to, że Klara nauczyła mnie rysować lwa, który wygląda jak prawdziwy. I za ciepłe kakao po spacerze. I za to, że Klara się ze mną śmiała, kiedy zrobiłem śmieszną minę. Adrian stał jak sparaliżowany. Jego serce, skute lodem przez 2 lata, nagle poczuło bolesne ukłucie ciepła. Jego dzieci, jego ciche, smutne dzieci, dziękowały za proste, małe rzeczy. Za słońce, za rysunek, za śmiech. Za dzień spędzony z nianią. Nie dziękowały za nowe tablety, które im kupił, ani za pokój pełen najdroższych zabawek. Dziękowały za obecność. Za uwagę. Za ciepło, którego on nie potrafił im dać. Klara otworzyła oczy, uśmiechnęła się do dzieci. A ja dziękuję za was. Za wasze uśmiechy i za to, że jesteście najlepszymi pomocnikami w budowaniu zamku z klocków w tym momencie, patrząc na tę scenę, na spokojne, szczęśliwe twarze swoich dzieci i na kobietę, która w tak krótkim czasie dokonała cudu, Adrian poczuł coś, czego nie czuł od bardzo dawna. To nie było tylko zdumienie czy wdzięczność. To było coś głębszego, co wstrząsnęło nim do głębi. Patrzył na Klarę, na jej łagodność, cierpliwość i bezinteresowną dobroć i zrozumiał, że w jego pustym, uporządkowanym świecie pojawiło się światło.
W tej jednej, krótkiej chwili, obserwując cichą modlitwę wdzięczności, Adrian poczuł, że zaczyna się zakochiwać. Od tamtego dnia Adrian zaczął wracać do domu wcześniej. Na początku znajdował preteksty, zapomniane dokumenty, pilny telefon, który musiał wykonać z domowego biura. Ale wkrótce przestał się oszukiwać. Wracał, bo chciał ich zobaczyć. Chciał być świadkiem tej cichej magii, którą Klara roztaczała wokół jego dzieci. Obserwował ją z daleka, nie chcąc zakłócać ich nowo odnalezionej harmonii. Widział, jak razem pieką chaotycznie wyglądające, ale pachnące nieziemsko babeczki, jak budują fortece z poduszek w salonie, jak czytają książki, przytuleni na kanapie. Słuchał śmiechu swoich dzieci, dźwięku tak rzadkiego, że za każdym razem przeszywał go dreszcz. Lena znowu zaczęła nucić pod nosem, a Leon, który zamknął się w świecie swoich rysunków, teraz z dumą pokazywał swoje dzieła, opowiadając o nich z ożywieniem. Adrian czuł mieszankę wstydu i fascynacji. Wstydził się, że obca osoba w tak krótkim czasie dała jego dzieciom więcej niż on przez ostatnie 2 lata. A jednocześnie był nią zafascynowany. Klara nie robiła niczego nadzwyczajnego. Po prostu była. Słuchała, kiedy mówiły. Odpowiadała na ich pytania. Patrzyła na nie, jakby były najważniejszymi osobami na świecie. Dla niej nie były dodatkiem do luksusowej posiadłości, ale dwójką małych ludzi z wielkim smutkiem w sercach, który potrzebował ukojenia. Pewnego wieczoru odważył się do nich dołączyć. Siedzieli na podłodze, grając w prostą grę planszową. Adrian stanął w drzwiach, czując się niezręcznie we własnym domu. Tato! Zawołała Lena, a jej oczy rozbłysły. To proste słowo, wypowiedziane z taką radością, uderzyło go mocniej niż jakakolwiek biznesowa nagroda. Mogę zagrać? Spytał, a jego głos zabrzmiał obco. Klara uśmiechnęła się ciepło. Oczywiście. Właśnie zwolniło się miejsce, Adrian usiadł na podłodze, czując sztywność garnituru. Gra była banalna, ale śmiech dzieci, ich drobne oszustwa i udawane oburzenie, kiedy przegrywały, były dla niego jak balsam. Spojrzał na Klarę. Patrzyła na niego z dziwnym wyrazem twarzy, mieszanką zachęty i zrozumienia. Widziała jego nieporadność, ale nie oceniała go. Widziała człowieka, który próbuje odnaleźć drogę powrotną do swoich dzieci. Zaczęli rozmawiać. Najpierw zdawkowo, o dzieciach, o planie dnia. Potem rozmowy stawały się dłuższe, bardziej osobiste. Adrian dowiedział się, że Klara pochodzi z małego miasteczka, że kocha stare filmy i że marzy o otwarciu małej księgarni dla dzieci. Opowiadała o swoim prostym życiu z taką pasją, że jego świat wielkich transakcji i fuzji wydawał się przy tym jałowy i bezbarwny. On też zaczął się otwierać. Opowiedział jej o Marcy, o pustce, jaką po sobie zostawiła, o poczuciu winy, że nie potrafił ochronić przed tym bólem swoich dzieci. Klara słuchała w ciszy, a w jej oczach widział współczucie, nie litość. Nie można chronić dzieci przed bólem, powiedziała cicho.
Można tylko pomóc im przez niego przejść. Być obok, jej słowa były proste, ale trafiły w sedno. Adrian zrozumiał, że budując wokół siebie mur, zamknął w nim również Leona i Lenę. Ich kruchy, nowy świat został jednak brutalnie naruszony. Pewnego niedzielnego popołudnia w drzwiach stanęła Ewa, siostra Marty. Była kobietą ostrą, zaborczą, która od samego początku uważała, że to ona powinna zająć się dziećmi po śmierci siostry. Jej wizyty zawsze były źródłem napięcia. Ewa weszła do salonu, gdzie Adrian, Klara i dzieci właśnie kończyli budować skomplikowaną wieżę z klocków. Jej spojrzenie było zimne jak lód. Zmierzyła Klarę od stóp do głów, a potem zwróciła się do Adriana z jawną pretensją. Adrian, co to ma znaczyć? Pozwalasz obcej osobie bawić się z nimi na podłodze jak jakiejś wiejskiej dziewczynie? Gdzie dyscyplina? Gdzie zajęcia dodatkowe? Robisz z nich dzikusów, Ewo, uspokój się, powiedział Adrian, wstając. Klara jest wspaniałą opiekunką. Opiekunką? Wygląda na to, że próbuje zastąpić im matkę. Syknęła Ewa, a jej słowa były jak trucizna. Lena skuliła się przy Klarze, a w oczach Leona pojawił się strach. Widok strachu w oczach jego dzieci obudził w Adrianie furię. Wyjdź, powiedział cicho, ale z taką siłą, że Ewa cofnęła się o krok. To jest mój dom i moje dzieci. I nie życzę sobie, żebyś podważała moje decyzje i straszyła moje dzieci. Ewa wyszła, trzaskając drzwiami, ale zostawiła po sobie chłód i niepokój. Adrian wiedział, że to nie koniec. I nie mylił się. 2 tygodnie później otrzymał oficjalne pismo. Ewa wniosła do sądu pozew o odebranie mu praw rodzicielskich, zarzucając mu zaniedbanie i powierzenie opieki nad dziećmi niewykwalifikowanej osobie, która ma na nie zły wpływ. Pierwszą reakcją Adriana był gniew i chęć rzucenia do walki armii najlepszych prawników. Pieniądze mogły kupić wszystko, prawda? Ale kiedy spojrzał na przerażoną twarz Clary i zdezorientowane miny dzieci, zrozumiał, że ta bitwa będzie wymagała czegoś więcej niż pieniędzy. Będzie wymagała od niego, by wreszcie stał się ojcem, nie tylko na papierze. Nie martw się, powiedział do Clary, która drżącymi rękami czytała oskarżenia pod swoim adresem. Nie pozwolę, żeby cię skrzywdziła. Nie pozwolę, żeby nas rozdzieliła, w jego głosie była obietnica. Po raz pierwszy od śmierci Marty nie uciekał przed problemem. Stawiał mu czoła. Dla swoich dzieci. I dla kobiety, która nauczyła go na nowo, co to znaczy czuć. Wiedział, że sala sądowa będzie polem bitwy nie tylko o jego dzieci, ale także o jego duszę i przyszłość, którą dopiero zaczynał sobie wyobrażać. Sala sądowa była zimna i bezosobowa, jak jego gabinet, ale zamiast widoku na miasto, oferowała jedynie widok na surowe twarze sędziego i prawników. Adrian czuł na sobie oskarżycielskie spojrzenie Ewy, siedzącej po drugiej stronie z wyrazem triumfu na twarzy.
Jej prawnik, elokwentny i bezwzględny, malował obraz Adriana jako zimnego, nieobecnego ojca, pracoholika, który kupuje miłość dzieci drogimi prezentami, a ich wychowanie ceduje na przypadkowe, niewykwalifikowane osoby. Każde słowo było jak cios. Co gorsza, w dużej części była to prawda. Przynajmniej prawda o tym, kim był, zanim w jego życiu pojawiła się Klara. Adrian siedział wyprostowany, jego twarz była nieprzeniknioną maską, którą wyćwiczył przez lata negocjacji biznesowych. Ale w środku czuł, jak narasta w nim panika. Prawnik Ewy przedstawiał zdjęcia pustego domu, przytaczał zeznania poprzednich nianiek, które opisywały go jako emocjonalnie niedostępnego. Budował sprawę cegła po cegle, a Adrian czuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Wreszcie wezwano Klarę na świadka. Weszła na salę, drobna i trochę zagubiona w tym formalnym otoczeniu. Prawnik Ewy zaatakował ją od razu, próbując zdyskredytować jej kwalifikacje, podważając jej metody. Pytał o brak formalnego harmonogramu zajęć, o zabawy na podłodze, o brak nacisku na naukę języków obcych. Przedstawiał ją jako nieodpowiedzialną dziewczynę, która zamiast edukować, organizuje dzieciom wieczne wakacje. Klara słuchała spokojnie, a kiedy pozwolono jej mówić, jej głos, choć cichy, niósł się po całej sali. Kiedy przyszłam do tego domu, zaczęła, patrząc prosto na sędziego, nie zastałam tam dzieci, które potrzebowały nauczyciela francuskiego. Zastałam dwójkę małych ludzi, którzy stracili mamę i czuli, że tracą też tatę. Byli zagubieni w wielkim, cichym domu, w którym jedynym dźwiękiem był tykający zegar. Moim zadaniem nie było nauczenie ich tabliczki mnożenia. Moim zadaniem było nauczenie ich na nowo, jak się śmiać, mówiła o małych przełomach. O pierwszym uśmiechu Leona, o pierwszej piosence zanuconej przez Lenę. O tym, jak razem uczyli się radzić sobie ze smutkiem, rozmawiając o mamie, oglądając jej zdjęcia, zamiast udawać, że jej nie ma. Mówiła o Adrianie. Widziałam ojca, który był zagubiony w swoim bólu tak samo jak jego dzieci. Który myślał, że chroni je, trzymając się na dystans. Ale widziałam też, jak się zmienia. Jak zaczyna wracać wcześniej do domu. Jak nieporadnie próbuje budować z klocków. Jak siada na podłodze, żeby zagrać w grę, której zasad nie rozumie, tylko po to, żeby być z nimi. Pan Adrian nie jest idealnym ojcem. Ale kocha swoje dzieci bardziej niż cokolwiek na świecie. I uczy się, jak im to pokazać. Jej słowa zawisły w powietrzu. Prawnik Ewy próbował ją zaatakować, ale sędzia mu przerwał. W jego oczach widać było coś więcej niż tylko zawodowe zainteresowanie.
Potem przyszła kolej na Adriana. Kiedy stanął na miejscu dla świadków, wiedział, że to najważniejsza chwila w jego życiu. Jego prawnik przygotował go, dał mu listę punktów do poruszenia. Ale Adrian odsunął kartkę na bok. Spojrzał na sędziego, na Ewę, na Klarę, a potem przemówił prosto z serca. Wszystko, co powiedział prawnik mojej szwagierki o mnie, o mojej przeszłości, jest prawdą, zaczął, a na sali rozszedł się szmer zdziwienia. Byłem nieobecnym ojcem. Uciekłem w pracę, bo nie umiałem poradzić sobie z żałobą. Myślałem, że zapewniając moim dzieciom wszystko, czego mogą zapragnąć, wypełniam swój obowiązek. Myliłem się. Zapewniłem im wszystko, oprócz jednej rzeczy, której potrzebowały najbardziej. Oprócz siebie. Jego głos się załamał, ale mówił dalej. Byłem ślepy. Nie widziałem ich bólu, bo nie chciałem widzieć własnego. I być może nigdy bym nie przejrzał na oczy, gdyby nie Klara. Ta młoda kobieta, oskarżana tutaj o brak kompetencji, ma więcej mądrości i serca niż wszyscy specjaliści, których zatrudniałem. Ona nie przyszła do mojego domu, żeby pracować. Ona przyszła, żeby leczyć. I uleczyła nie tylko moje dzieci. Uleczyła też mnie, opowiedział o dniu, w którym wrócił wcześniej i usłyszał, jak jego dzieci dziękują za proste radości dnia. W tamtej chwili zrozumiałem, jak bardzo byłem biedny, posiadając te wszystkie miliony. Moje dzieci były wdzięczne za słońce i za rysunek lwa. A ja? Ja nie byłem wdzięczny za nic. Klara i moje dzieci przypomniały mi, co w życiu jest naprawdę ważne. I przysięgam przed tym sądem, przed Bogiem i przed pamięcią mojej żony, że nigdy więcej o tym nie zapomnę. Nie będę już ojcem, który wysyła czeki. Będę ojcem, który jest obecny. Który buduje zamki z klocków, czyta bajki na dobranoc i uczy się na nowo, jak się śmiać. Kiedy skończył, na sali panowała absolutna cisza. Sędzia zarządził przerwę i poprosił o rozmowę z dziećmi w swoim gabinecie w obecności psychologa. Dla Adriana były to najdłuższe minuty w życiu. Kiedy wrócili, twarz sędziego była nieodgadniona. Wygłosił werdykt. Mówił o znaczeniu stabilizacji, o więzach krwi, ale przede wszystkim o dobru dziecka. Mówił o tym, że dom to nie mury, ale ludzie, którzy tworzą w nim atmosferę miłości i bezpieczeństwa. Po rozmowie z dziećmi powiedział na koniec: nie mam żadnych wątpliwości. Leon i Lena kochają swojego ojca i chcą z nim zostać. Opisywały go jako tatę, który uczy się grać w gry i który czasami śmiesznie czyta bajki. Powiedziały też, że kochają Klarę, bo jest jak słońce po deszczu. Wniosek o odebranie praw rodzicielskich zostaje oddalony, młotek uderzył. Ewa zbladła, a potem poczerwieniała z wściekłości. Adrian poczuł, jak spływa z niego całe napięcie. Spojrzał na Klarę.
W jej oczach lśniły łzy, ale na jej ustach malował się uśmiech. Kiedy wyszli z sali sądowej, zignorował błyski fleszy i pytania reporterów. Podszedł do Clary, która trzymała za ręce Leona i Lenę. Dziękuję, szepnął, a to jedno słowo zawierało w sobie wszystko: wdzięczność, podziw, miłość. Nie ma za co, odpowiedziała cicho. Stworzyliśmy niezły zespół dzieci, rzuciły mu się na szyję. Adrian przytulił je mocno, po raz pierwszy czując, że jest dokładnie tam, gdzie powinien być. Wziął Klarę za rękę, splatając ich palce. Ich nowa, niekonwencjonalna rodzina przetrwała próbę. Wracali do domu, który już nigdy nie miał być cichy. Minął rok. Dom Adriana nie przypominał już zimnego muzeum. Wszędzie widać było ślady życia, rozrzucone na dywanie klocki, rysunki przypięte magnesami do lodówki, nuty na fortepianie, który milczał od śmierci Marty. Teraz często wieczorami siadała do niego Klara i grała proste melodie, a Lena i Leon śpiewali, fałszując niemiłosiernie, ale z ogromną radością. Tego popołudnia słońce zalewało złotym światłem ogród. Adrian nie miał na sobie idealnie skrojonego garnituru, ale stare dżinsy i t-shirt ubrudzony trawą. Leżał na kocu, a Leon i Lena próbowali zrobić z niego tatową kanapkę, chichocząc i przygniatając go swoimi małymi ciałami. Adrian śmiał się głośno, prawdziwym, głębokim śmiechem, który wibrował mu w piersi. Klara siedziała obok, oparta o pień starej jabłoni, z książką w ręku, ale nie czytała. Patrzyła na nich z uśmiechem, który rozświetlał jej twarz. Jej obecność była jak cicha, kojąca melodia w tle ich życia. Już nie była nianią. Była częścią ich rodziny, partnerką Adriana, drugą matką dla dzieci. Ich miłość rozkwitła powoli, naturalnie, zrodzona ze wspólnych przeżyć, wzajemnego szacunku i głębokiego uczucia, które narodziło się tamtego dnia, gdy Adrian zobaczył ją modlącą się z jego dziećmi. Jesteś nieuczciwa, zawołał Leon do Leni, kiedy ta próbowała go połaskotać. Klara, powiedz jej. Klara odłożyła książkę. Myślę, że w wojnie na łaskotki wszystkie chwyty są dozwolone, odparła z powagą, a potem mrugnęła do Adriana. On wstał, otrzepując trawę z ubrania. Podszedł do niej i usiadł obok, obejmując ją ramieniem. Przytuliła się do niego, a on pocałował ją w czoło. Dzieci, widząc to, na chwilę przerwały swoją bitwę i podbiegły, wciskając się między nich, tworząc ciepły, roześmiany kłębek. Adrian rozejrzał się po swoim ogrodzie, po roześmianych twarzach swoich dzieci, po ukochanej kobiecie u swojego boku. Pomyślał o swoim dawnym życiu, o pustym bogactwie i samotności na szczycie. Wszystkie te lata gonił za sukcesem, za kolejnymi zerami na koncie, wierząc, że to jest miarą wartości człowieka. A prawdziwy skarb miał cały czas na wyciągnięcie ręki, tylko był zbyt ślepy, by go dostrzec. Prawdziwe bogactwo nie było w akcjach i obligacjach. Było w cieple małej rączki w jego dłoni. W dźwięku śmiechu odbijającego się echem w ogrodzie.
W spokojnym spojrzeniu kobiety, która nauczyła go kochać na nowo. Był najbogatszym człowiekiem na świecie, a jego majątek nie mieścił się w żadnym banku. Mieścił się cały tutaj, na tym kocu, pod starą jabłonią. I był wdzięczny za każdy jego gram.